Witkacy. Twórczość i życie. Stanisław Ignacy Witkiewicz. Malarz, rysownik, fotograf, autor dramatów i powieści, filozof, teoretyk sztuki, polemista. Napisał kilka tysięcy listów do żony i do przyjaciół. Urodził się dwudziestego czwartego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku w Warszawie. Zmarł śmiercią samobójczą osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Jeziorach, wsi na Polesiu. W przedwojennej encyklopedii czytamy: przeoczany lub niedoceniany przez większość krytyków, jest Witkiewicz bezsprzecznie indywidualnością nie tylko czas swój wyprzedzającą, ale zarazem na tle tego czasu bardzo znamienną. Ojcem Witkacego był Stanisław Witkiewicz, malarz, krytyk sztuki i twórca stylu zakopiańskiego. Chorował na gruźlicę, dlatego rodzina przeniosła się z Warszawy do Zakopanego. Mały Staś miał wtedy pięć lat. Matka przyszłego artysty, Maria z Pietrzkiewiczów, była nauczycielką muzyki. W Zakopanem prowadziła pensjonaty. Witkacy uczył się w domu, miał prywatnych nauczycieli. Maturę zdał eksternistycznie w gimnazjum we Lwowie w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Studiował na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, nieregularnie i z przerwami. W młodości Witkacy podróżował po Europie, poznając z autopsji sztukę dawną i współczesną. Przez całe życie czytał, interesował się różnymi dziedzinami wiedzy, w tym astronomią. Najdłużej i nieprzerwanie uprawiał Witkacy malarstwo. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na świat patrzył okiem malarza. Stąd w didaskaliach dramatów precyzyjne określanie kolorów kostiumów postaci. Oficjalista Ignacy Kozdroń to brunet ogolony, w akcie pierwszym ubrany tabaczkowo, w drugim biało-żółto. Wczesne obrazy Witkacego są różnorodne. Jedne realistyczne, w innych widać nawiązania na przykład do malarstwa Paula Cézanne'a lub do secesji. Do formistów awangardowej grupy artystów został przyjęty na podstawie prac i rękopisu rozprawy Nowe formy w malarstwie i wynikające stąd nieporozumienia. Obrazy Witkacego z pierwszej połowy lat dwudziestych charakteryzują się dynamicznymi kształtami, silnymi deformacjami i odważną kolorystyką. Inspiracją mogło być zetknięcie się z ferią barw tropików. W czerwcu tysiąc dziewięćset czternastego roku artysta udał się z Bronisławem Malinowskim na kongres antropologiczny do Australii. Droga prowadziła przez Cejlon. Wybuch Wielkiej Wojny uniemożliwił planowaną wyprawę na Nową Gwineę.
Witkacy pisał: celem malarstwa nie jest i nigdy nie było odtworzenie, a nawet indywidualna interpretacja widzialnego świata, jak sądzi większa część publiczności, a nawet znawców sztuki, tylko stworzenie konstrukcji form na płaszczyźnie, stanowiących nierozerwalną całość w ramach tę płaszczyznę ograniczających, czyli kompozycja. Witkacy uważał sztukę za najszlachetniejszy narkotyk, mogący przenieść nas w inne światy. Dzieła czystej formy pozwalają odbiorcy doświadczyć metafizycznego uczucia dziwności istnienia. Stwierdziwszy, że uczucia te zanikają, Witkacy zrezygnował z malowania obrazów olejnych i w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku założył jednoosobową firmę portretową S I Witkiewicz. W regulaminie opisał typy portretów i podał ich ceny. Sześć z nich zamówić mógł każdy. Idealizujący typ A kosztował trzysta pięćdziesiąt złotych. Nie mało, tyle wynosiła miesięczna pensja. Realistyczny typ B dwieście pięćdziesiąt, a specjalny typ dziecinny sto pięćdziesiąt do dwustu pięćdziesięciu. Regulamin określał też prawa i obowiązki portretowanego i portretującego. Klienci są obowiązani zjawiać się punktualnie na seanse, gdyż czekanie źle wpływa na nastrój firmy i może źle wpłynąć na wykonanie wytworu. Jedynym pracownikiem firmy, która wykonała kilka tysięcy portretów pastelowych, był oczywiście sam Witkacy. Powstałe wśród przyjaciół portrety typu C nie miały swojej ceny, bo nie były na zamówienie. Chcąc zaobserwować, jak pod wpływem używek zmienia się sposób widzenia świata, a w efekcie forma dzieła, Witkacy zaznaczył, co zażywał, a czego unikał. Na przykład C O kokaina, N P nie piłem alkoholu, N P dziewięć nie paliłem papierosów dziewięć dni. Używkom poświęcił rozprawę nikotyna, alkohol, kokaina, pejotl, morfina, eter plus appendix. Rozdział o morfinie napisał Bohdan Filipowski, taternik i okultysta, a o eterze matematyk Stefan Glas. Witkacy analizował też własną twarz. Wykonał prawie sto autoportretów. Fotograficzny portret wielokrotny ukazuje Witkacego w mundurze Armii Cesarstwa Rosyjskiego w czasie Wielkiej Wojny. Część młodzieńczych prac znamy tylko z fotografii, które Stanisław Ignacy wysyłał ojcu, kurującemu się w Lovranie nad Adriatykiem.
Rysunki węglem nazywane były w rodzinie artysty potworami i pod taką nazwą przetrwały. Część z nich ilustruje powieść sześćset dwadzieścia dwa upadki Bunga, czyli demoniczna kobieta. W bohaterach rozpoznać można malarza i matematyka Leona Chwistka, antropologa Bronisława Malinowskiego, a przede wszystkim aktorkę Irenę Solską, panią Aknę, którą łączył romans z Witkacym Bungiem. Bungo i ostatnia powieść Jedyne wyjście, poświęcone żonie Jadwidze, wydane zostały dopiero po drugiej wojnie światowej. Przed wojną ukazały się dwie powieści, Pożegnanie jesieni oraz Nienasycenie, do zakupu którego tak zachęcała reklama.
Nienasycenie wywoła silny odgłos w prasie i będzie miało wielkie powodzenie. Nienasycenie to przebój literacki sezonu wiosennego.
Ołówkowe rysunki Witkacego nie były przeznaczone na wystawy. Ich bohaterami są ludzie, zwierzęta i hybrydy oraz duchy, wchodzące ze sobą w różne relacje. Telesfor Piętorzecki, szef masonów z Białobrzezia, błaga Zosię M. o maskę. Większość z ponad trzydziestu dramatów napisał Witkacy w pierwszej połowie lat dwudziestych. Niektóre były wystawiane przez teatry zawodowe oraz przez półamatorski Zakopiański Teatr Formistyczny. Wariata i Zakonnicę grano pod bezpieczniejszym tytułem Wariat i pielęgniarka. Teatrowi poświęcił Witkacy teksty teoretyczne. Już w dzieciństwie czytał Szekspira i pisał pierwsze sztuki. Od dzieciństwa interesował się też fotografią. Pierwsze samodzielne prace to zdjęcia lokomotyw. Interesujące są fotografie pejzaży. Doświadczenia z fotografią portretową wykorzystał w portretach pastelowych. Szczególny charakter mają zdjęcia Jadwigi Janczewskiej, narzeczonej Witkacego, która w lutym tysiąc dziewięćset czternastego roku popełniła samobójstwo. Autorami fotografii min oraz aranżowanych scen z udziałem przyjaciół byli inżynier Józef Jan Głogowski i pisarz Władysław Jan Grabski. Witkacy pracował kilkanaście lat nad Główniakiem, czyli rozprawą pojęcia i twierdzenia implikowane przez pojęcie istnienia, którą opublikował w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Pierwsze teksty filozoficzne pisał jeszcze jako nastolatek. Dzieła Witkacego odczytywane są przez kolejne pokolenia odbiorców i badaczy. To do nich skierował twórca dopisek, dedykację, na wystawę pośmiertną w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym.